Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce.
Witam Was. Choć smartfony wyraźnie upodabniają się rozmiarami do tabletów, Asus postanowił pójść nieco inną drogą, tworząc Padfona. Urządzenie, które może być i tabletem, i smartfonem, w zależności od tego, czego nam potrzeba. Sprawdźmy, jak sobie z tym radzi, rozpoczynając od mniejszej wersji. Padfone Infinity jako smartfon prezentuje się bardzo elegancko. Obudowa Unibody jest wykonana nie jak to zwykle bywa z tworzywa sztucznego, a szczotkowanego aluminium o grafitowym odcieniu. To nie tylko dobrze wygląda, ale również skutecznie opiera się odciskom palców i po prostu nie wstyd wyjąć go z kieszeni na biznesowym spotkaniu. Oczywiście wszystko jest doskonale spasowane. W kwestii przycisków projektanci nie silili się na specjalną oryginalność, dzięki czemu są one po prostu wygodne w codziennej obsłudze, zabrakło niestety przycisku migawki. Szkoda też, że producent nie pomyślał o slocie kart microSD. Przykład Lumii 720 pokazuje, że obudowa Unibody to żadne wytłumaczenie. Smartfon Asusa ma spore gabaryty, ale trzyma się go w dłoni bardziej komfortowo niż na przykład Galaxy Note 1, co również ma związek z zastosowanymi materiałami. Przedni panel skrywa prawie niezauważalne po wygaszeniu przyciski funkcyjne oraz oczywiście pięciocalowy ekran Full HD. Jak się pewnie domyślacie, reprodukuje on bardzo wyraźny i ostry obraz, co szczególnie widać przy detalach zdjęć czy małych czcionkach. Do tego wysoki kontrast, realistyczne kolory i duże kąty patrzenia, plus odpowiednia reakcja na dotyk. Nie ma się do czego przyczepić. Płynność działania również jest doskonała. Praca wielozadaniowa, przeglądanie multimediów, granie. Asus Padfone Infinity radzi sobie z nimi jak na topowy smartfon przystało. Producent zadbał także o kilka ciekawych dodatków systemowych. Pierwszy z nich to funkcja szybkiej zmiany trybu pracy po szczypnięciu ekranu. Wyświetlają się wtedy zestawy ekranów głównych dostosowane do różnych sytuacji, istnieje możliwość stworzenia własnego. Kolejny to definiowalny panel ze skrótami, dostępny po dłuższym przyciśnięciu klawisza Home. Nie zabrakło także autorskich aplikacji. Galeria zdjęć to Asus Studio, pokazuje ona foldery w formie estetycznych kolaży. Możemy również tworzyć fotohistorię z pomocą aplikacji Asus Story. Asus Splendid pozwala na elastyczne dostosowywanie parametrów ekranu, a Asus To Do to typowa lista zadań. Jest też multimedialny notatnik MyBitcast czy czytnik e-booków My Library. Prędkość przeglądania internetu nie odstaje od płynności pracy. Dzięki zastosowanym technologiom jest wzorowa. Z pomocą sieci komórkowych nasza lokalizacja zostanie odnaleziona w mniej niż 5 sekund. Korzystanie z urządzenia podczas jazdy ułatwia aplikacja Car Home, upodobniająca interfejs do standardowych nawigacji. Aparat fotograficzny ma aż 13 megapikseli i umie z nich korzystać. Zdjęcia są pełne detali, ostre, odpowiednio nasycone kolorami i kontrastowe. Czasem zdarzają się przekłamania na obrzeżach fotografii, ale nie jest to rażące.
Również po zmroku aparat radzi sobie nadzwyczaj dobrze. Nawet robiąc zdjęcie ulicy nocą da się uchwycić ostry obraz, poziom detali nie spada drastycznie, choć musimy się liczyć z większą ilością szumu. W samej aplikacji fotograficznej pojawiło się sporo dodatków. Obok panoramy, HDR czy zdjęć seryjnych istnieje na przykład opcja tworzenia gifów, a w trybie kamery dodawania min filmowanym osobom. Sama kamera nie zostaje w tyle za aparatem. Kręci płynne filmy Full HD, autofokus działa szybko. Filmy mają podobny poziom detali i odwzorowanie barw jak zdjęcia. Prosty graficznie odtwarzacz muzyczny ma wszystkie potrzebne funkcje. Jakość dźwięku generowanego przez wbudowany głośniczek jest poprawna. Tonom brak nieco wyrazistości, ale nie zniekształca on muzyki. Dołączone do zestawu słuchawki za to naprawdę miło mnie zaskoczyły. Jak na seryjny dodatek oferują bardzo czyste, donośne i soczyste brzmienie. No, ale ASUS Padfone Infinity to nie urządzenie budżetowe. Na koniec prozaiczne kwestie. Jakość rozmów głosowych jest zadowalająca, a na wirtualnej klawiaturze pisze się komfortowo, także w orientacji pionowej. Ale niestety, bateria mimo sporej pojemności przy intensywnej pracy może nie wytrzymać dnia, więc jadąc w podróż służbową nie zapomnijcie ładowarki. Moje wrażenia po kontakcie z mniejszą częścią Padfone Infinity są bardzo pozytywne. To chyba najlepszy smartfon Asusa do tej pory i po prostu może spokojnie konkurować z innymi topowymi modelami na rynku. Zarówno pod względem szybkości działania, jak i potencjału multimedialnego plasuje się w górnej części stawki. A w następnym odcinku sprawdzimy, jak Padfone radzi sobie jako tablet.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.